Witam serdecznie. Dzisiaj przetestujemy nasz nowy produkt. Czyścik do naczyń firmy Tiande, nowość Eco de Viva. Tutaj mamy takie codzienne zabrudzenia, płyta indukcyjna, oczywiście w kuchni to jest normalne. Ja tu mam czyścik, którym już zacząłem działać, więc przechodzimy do testu, aby nie przedłużać. Sama woda plus czyścik. Popatrzcie, z tej strony ten czyścik ma takie jakby włoski, ale one są takie, ciężko to określić, ale są takie ostre. Z drugiej strony jest taka mikrofibra. I jedną stroną fantastycznie czyści się. Teraz drugą stroną, popatrzcie, mamy taki efekt. Tu nam jeszcze troszeczkę zostało, więc przechodzimy. Czyścik do naczyń, nowość firmy Tiande do nabycia w centrum serwisowym Tiande Trojmiasto. Popatrzcie. Działa jak bardzo drogie czyściki, które są na rynku naszym już długo, które znacie, natomiast cena naszych czyścików jest po prostu fenomenalna. Zapraszamy serdecznie. Zobaczcie jeszcze, jak ten czyścik wygląda. Wystarczy go spłukać i a płyta indukcyjna, efekt już widoczny.